Dzisiaj jest to takie podsumowanie w sumie pierwszego takiego pięciodniowego zgrupowania naszej Akademii Polonia Speedway. Oczywiście połączyliśmy to z naszą formacją juniorską, dlatego że uważamy, że zarówno dzieci, które są w Akademii, mają z tego wielką radość, że mogą ze swoimi za chwilę może przyszłymi idolami wspólnie trenować.
Super, że znaleźliśmy ten czas, że juniorzy mają teraz ferie, właśnie dlatego wybraliśmy ten okres. No i też przede wszystkim jest to pierwszy taki obóz dla naszej młodzieży, więc chyba historyczny, tak? Dawno, dawno takiego obozu nie było, więc tym bardziej możemy się cieszyć.
Zmęczyłem się trochę, dwie bramki strzeliłem. Wydaje mi się, że jest dobrze, bo
Nie myślałeś o zmianie dyscypliny sportu?
nie no, była piłka, przeszedłem na żużel. Żużel mi się spodobał i zostałem w tym sporcie. Już zacząłem jeździć, więc chyba będzie dobrze. Wierzę w siebie i chciałbym pozdrowić rodzinę całą.